Dzień dobry, dzień dobry, jesteśmy dzisiaj niestandardowo na stronie CaseHug. Najlepszy kod promocyjny na stronie to oczywiście R K dwa pięć pięć, który daje wam tutaj aż dwadzieścia procent do depozytu oraz cztery złote bonusu powitalnego, więc jeśli was nie było na stronce, to serdecznie zapraszam, wpisujcie mój kodzik. A dzisiaj, jako że jesteśmy pierwszy raz na stronce, to testujemy sobie, mamy w balansie dwanaście złotych i dziewiętnaście groszy i sobie testujemy tą stronkę, żebyście wiedzieli, czy warto, czy nie. Na stronce są yy, case'y, jak zawsze, i również case battle. Jest skin changer, do którego przejdziemy, jak coś uda nam się ugrać. I otwórzmy sobie najtańszą skrzyneczkę, a mianowicie, y, z tego co pamiętam, Neon Era. Jest ona tutaj. Albo wiecie co? Nie Neon Era, a moją chyba ulubioną skrzyneczkę budżetową do dwóch złotych, czyli oczywiście Double Cheese. Moja ulubiona skrzyneczka do, do dwóch ziko. Naprawdę. No to jest tak, tak prawdziwe, jak, jak nie wiem, to, to, że lubię pizzę. Więc ogólnie co w tej skrzyneczce jest? Jest nóż Falchion, Tiger Tooth, Bloodsport, A K czterdzieści siedem, no rękawiczki, koski, skiny, które ten, skiny, które są naprawdę super. I te z koronkami to jest Royal, czyli rzadki i wyjątkowy drop. Jak wam się tutaj trafi Royal, czyli taka ikonka z koronką, to znaczy, że jest dodatkowe losowanie z tych przedmiotów, które są oznaczone tą koronką. Więc otwórzmy jeden raz, a później przejdziemy na case battle. Proszę, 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 proszę. No nie zatrzymało się na Fever Dreamce. Ajaj. Ej, szczerze jestem bardzo smutny, bo ta Fever Dreamka... Ta Fever Dreamka... Czekajcie, gdzie to jest Fever Dream? Ślepy jestem. Jest Fever Dreamka. Kosztuje od trzech złotych do dwudziestu jeden, więc by byłby profit. No ale ogólnie trafił nam się M P siedem Urban Hazard. Sobie zostawiamy jak na razie w ekwipunku i, i przejdziemy do niego później, żeby skin, żeby być, żeby ogólnie zrobić na skin changerze. Oczywiście są też free case'y, czyli darmowe case'y. I macie tak, macie na nich yy, skrzynię Discorda, skrzynię Steam. Macie tutaj wymagania, które trzeba spełnić oraz również skrzynię za rangi, które można odbierać co dwadzieścia cztery godziny. I tą, i tą też, jeżeli, jeżeli spełnicie wymagania. Lecimy teraz na case battle.
Yy, mam szczerą nadzieję, że, że naprawdę, naprawdę będzie fajny profit. A jest to mój pierwszy raz z CaseHugiem, nigdy wcześniej nie wpłacałem również. Ym, ale ogólnie lecimy sobie tak. Lecimy sobie z tych najtańszych. Neonera, jeden raz, Organic, jeden raz, Candy Shop, jeden raz, Double Cheese, jeden raz. I weźmy sobie coś jeszcze z naklejek może, może te naklejki. I na Candy Shopa nam starczy jeszcze? Starczy, a na Double Cheese'a? Na Double Cheese'a już nie, więc jeszcze jednego Candy Shopa sobie dodamy. Albo wiecie co zrobimy? Zrobimy sobie troszkę tańszą bitewkę. O taką, na trzy skrzyneczki za pięć dwadzieścia osiem na trzy osoby, na trybie klasycznym, publiczną, tryb borrow bez. Jedną taką bitewkę sobie stworzymy. Zostaje nam jeszcze dziewięć złotych i cztery złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze. Bota dodajemy i drugiego bota dodajemy i spróbujemy. Najpierw Neonera. Oj, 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 dla środkowego tutaj najwięcej. Będzie trudno to pobić. Oj, oj, oj. No i ja, ja przegrałem w tym momencie. No, zdecydowanie. A, środkowy wygrał. Jorgo wygrał. Jorgo wygrał. Aha, cashback cztery grosze. No to fajny cashback. Sobie sprzedamy, bo jakby nie ma sensu tego trzymać. No dobra, za pięć złotych się niczego fajnego takiego nie ugra. Ale spróbujemy, spróbujemy jak najbardziej. Teraz tak. Neon Era chyba sobie zagramy. Yy, dwa razy. Albo nawet trzy razy. I... I Organic raz. I Organic raz. Trzy razy Neonera i Organic raz na trzy osoby na trybie zwykłym. No i creatujemy taką batelkę. O! Fa- gracz do nas dołączył i jeden bot. Xiba. Bot, a to jest jakiś bocik. Jakiś człowiek znaczy się. Pozdrawiam ciebie bardzo serdecznie. I teraz on wygrywa, czyli bocik z Neonery. O kurde! Ładnie poleciało. No i ja przegrałem. No, przegrałem. Xiba wygrał. Xiba wygrał. Gratuluję, Xibo. No niestety nie udało się dzisiaj wygrać. Ale mamy jeszcze klejnoty, więc może coś się Coś, coś stanie się. Teraz tak. Co my tutaj mamy? Leaderboard, czyli taki ranking jak na G cztery. Find the skin, czyli to i marketplace, którego możemy użyć, żeby kupić skiny i walutę, a nawet skrzyneczki. Czy mi się to opłaca? Nie, bo nawet nie mam yy, czterech tysięcy, żeby kupić cokolwiek. Więc find the skin robimy na low wartość łupu i, i taktyczne lewo. O Jezu. trzydzieści groszy. A, co by tu powiedzieć? No, po-, powiem wam szczerze, CaseHug nie jest moją ulubioną stroną. No ale wam pokażę Skin Changera. No i tutaj mamy tą M P siedem i tego G, tą G trójkę i sobie weźmy jakiegoś fajnego skinka, ale takiego fajnego, którym może będę grać. Tego T K Red Quartz, niech będzie. Cashback cztery grosze. I wymień skiny oczekujące i pewnie to przyjdzie na moje konto Steam, więc to od razu jest taka wypłacarka. No oczywiście na telefonie mam, że przyszła mi nowa oferta wymiany. No więc sobie ją zatwierdzam. Zatwierdzam sobie ofertę wymiany. Potwierdziłem i jest, y, już w moim E Q. Czerwony kwarc, lekkie zużycie, wszystko się zgadza i tutaj też transakcja przebiegła pomyślnie, więc super. No tylko, że szkoda, że dychę przerąbałem. A nawet dwanaście ziko. Co mogę powiedzieć? Yy, strona nie jest najlepszą stroną do otwierania skrzynek, bo najlepsza jest G cztery Skins. No ale, ale fajnie mieć jakąś odmianę. Faj-, fajnie mieć jakąś odmianę i fajnie, że są trzy skrzyneczki, które można odbierać co dwadzieścia cztery godziny. To też jest fajne. Nie zapomnijcie użyć mojego kodu R K dwa pięć pięć, który daje wam cztery złote do, y, bonusu powitalnego oraz dwadzieścia procent przy doładowaniu z kodem promocyjnym, czyli z R K, z kodem R K dwa pięć pięć. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Życzę o wiele lepszych łupów i trafów niż ja miałem na odcinku. Do zobaczenia.